Witam wszystkich w Fish and Chips odcinku numer 3, czyli podsumowaniu 14. kolejki Ligi Angielskiej. Trochę teraz zmieniłem format. Zobaczymy, czy coś takiego będzie może lepsze do oglądania. Postanowiłem tak nie szczegółowo nie rozpatrywać tych meczy i po prostu skupić się, co było ciekawego w tej kolejce. Oczywiście wyniki podam, jakie były. Czyli tak, Leicester, Everton 2-1, Manchester United, Aston Villa 2-2, Norwich, Arsenal 2-2, Wilki, Sheffield 1-1, Southampton 2, Watford 1, Burnley 0, Crystal Palace 2, Chelsea, West Ham 0-1, <coughs> Liverpool, Brighton 2-1, Tottenham 3, Bournemouth 2 oraz Newcastle 2, Manchester City 2. I teraz tak, czy coś najciekawszy mecz tej kolejki, gdybym miał wybrać? Powiedziałbym chyba, że był to mecz Leicester z Evertonem. Zastanawiam się jeszcze nad meczem Newcastle z Manchester City, który też był bardzo ciekawy, zresztą miałem okazję go oglądać. Aczkolwiek Leicester z Evertonem, no ten mecz również oglądałem i byłem po prostu pod wrażeniem, jak dobrym zespołem stało się Leicester. Jak dobrym zespołem stało się Leicester i jak wielki jest duch drużyny w tym zespole, jak dużo jest naprawdę fantastycznych piłkarzy, co właśnie ten mecz potwierdził, że ta drużyna po prostu walczy do końca. Nieważne co się dzieje, oni zawsze walczą do końca. I pomimo straty bramki dość wcześnie, bo w 23 minucie Richarlison po dośrodkowaniu Sidibe strzelił na 1-0. Tak Leicester cały czas walczyło, cały czas atakowało, miało posiadanie piłki, gol na 1-1 Vardy'ego wyrównujący po asyście Iheanacho i potem w 94 minucie w doliczonym czasie gry znowu Iheanacho na 2-1 ustalił wynik spotkania. No co mogę powiedzieć? Co można o Leicester tak naprawdę powiedzieć w tym momencie? No po prostu Brendan Rodgers, ta drużyna, Maddison, Vardy, no ręce same się składają do oklasków. Ta drużyna jest niesamowita. Ta drużyna jest po prostu niesamowita. W to, co robi w tym sezonie, jest po prostu niepojęte dla mnie, jak drużyna, no naprawdę nie z olbrzymim budżetem w porównaniu do na przykład Arsenalu, City, United czy Chelsea, może być tak wysoko, właśnie po prostu prezentując naprawdę fajny futbol. Drugie spotkanie, które chciałem też parę słów o nim powiedzieć, to spotkanie Newcastle z Manchesterem City, ponieważ no Newcastle jak najbardziej zaskoczyło w tym spotkaniu. Tutaj co prawda gola też stracili pierwsi po trafieniu Raheema Sterlinga, no a potem Jetro Willems po takiej dwójkowej akcji z Almironem bodajże wyrównał na 1-1. Potem znowu, no indywidualności City <coughs> Czasami potrafią pokazać, dlaczego płacone są im tak olbrzymie pieniądze i no niesamowity Kevin De Bruyne, jeden z moich ulubionych graczy w Premier League, doprowadził no fantastycznym uderzeniem z woleja do podwyższenia wyniku dla City 2-1, no, aczkolwiek potem też Jonjo Shelvey też przepięknym strzałem pokonał Edersona i ustalił wynik spotkania na 2-2. <clears throat> Co mogę naprawdę o tym spotkaniu powiedzieć, to trochę to, że no nadal jest ta bolączka defensywy City. Ten zespół po prostu w defensywie jest w tym sezonie no naprawdę no, mizerny. Mizerny, brakuje Aymerica Laporte. Jeżeli byłbym na miejscu Pepa Guardioli, to naprawdę poważnie bym pomyślał o sprowadzeniu środkowego obrońcy w zimowym okienku transferowym, które się niedługo rozpoczyna, bo no widać, że brakuje, że kogoś tam brakuje. Otamendi no niestety nie spełnia oczekiwań. Pomimo, że czasami gole strzela, to defensor z niego no nie jest najwyższych lotów. I też myślę, że będzie bardzo ciężko City wrócić do tego wyścigu o mistrzostwo. Wiem, że dość jeszcze wcześnie, aczkolwiek biorąc pod uwagę, jak często te City gole traci i jak wspaniałą formę prezentuje Liverpool, to też niestety będzie zespołowi Pepa Guardioli ciężko się do tego wyścigu włączyć. Bardziej właśnie widzę Leicester, które tam gdzieś powalczą z Liverpoolem, a niedługo zespoły grają ze sobą, więc kto wie. No co tu jeszcze można powiedzieć? Liverpool, kolejne spotkanie zwycięskie. Czy kogoś to dziwi? Chyba nie. No naprawdę są jak maszyna. Podopieczni Jurgena Kloppa w tym sezonie są jak maszyna. Co prawda w defensywie są gorsi niż w poprzednim sezonie. Powiedziałbym nawet, że w ofensywie też aż tak dobrze się prezentują jak rok temu. No aczkolwiek, co by tu dużo mówić, notują zwycięstwa. Zwycięstwo ze zwycięstwem. Często różnicą jednej bramki, tak jak pytam United za czasów Alexa w tych mistrzowskich sezonach też dużo takich meczy 1-0, 2-1. To samo Leicester, jak wygrywał mistrzostwo 2-1, bardzo częsty wynik, czy nawet 1-0. Krok po kroku zmierzają po tą upragnione pierwsze mistrzostwo Premier League. <coughs> Teraz tak, jeżeli chodzi o sam mecz, no to znowu <laughs> dwóch tutaj jednych z najlepszych na swoich pozycjach piłkarzy notowało trafienia dla Liverpoolu, czyli Virgil van Dijk, przepraszam, Virgil van Dijk notował to trafienie, aczkolwiek Alexander Arnold asystował, czyli to, co robi najlepiej. Dwie asysty Aleksandra Arnolda oraz dwa trafienia Virgila van Dijk'a. Tutaj <coughs> dały Liverpoolowi prowadzenie 2-0. Potem po zagraniu ręką Alissona dość takim dziwnym dostał czerwoną kartkę.
I Louis Dunk z rzutu wolnego ustalił wynik spotkania na 2-1. Nie będę się rozpowiadał o tym meczu, bo nie ma tak naprawdę co. Poza tym, że no szkoda, że Virgil van Dijk nie dostał złotej piłki. Ja jako kibic Manchester United mu naprawdę szczerze kibicowałem. I też zrobię ten filmik a propos samej złotej piłki, no bo mam parę rzeczy do powiedzenia, ale to o tym później. West Ham wygrał z Chelsea. No niespodzianka. Jest to niespodzianka. I też trochę mogłoby to może martwić piłkarzy Franka Lamparda, ale no też umówmy się, że ta drużyna jest jeszcze młoda i też no nie możemy spodziewać się po niej, że będzie cały czas notowała punkty. A West Ham, no West Ham tych punktów potrzebuje, więc każde takie zwycięstwo na trudnym terenie jest jak najbardziej dla podopiecznych Manuela Pellegriniego bardzo istotne. Tutaj no Southampton zwycięstwo z Watford, potrzebowali tego, żeby wyjść ze strefy spadkowej, a raczej żeby po prostu się tam gdzieś w kierunku tej popatrzeć w kierunku właśnie góry tabeli. Norwich Arsenal, tutaj jeszcze mogę powiedzieć coś o tym meczu. No mogę jeszcze powiedzieć o meczu Manchester United Aston Villa tak samo. No może najpierw Norwich Arsenal. No to tak jak wiecie, Unai Emery został zwolniony z posady szkoleniowca kanonierów, ale cały czas ta drużyna wygląda słabo. Dwa gole Aubameyanga, tutaj gol Pukkiego, gol Cantwella. Coś po prostu jest nie tak z tą drużyną. Mi się wydaje, że po prostu naprawdę co jest potrzebne, bo ta drużyna wcale słabego składu nie ma. Tak mówi się, że ten skład jest taki no nie za ciekawy, aczkolwiek no oni wydali trochę pieniędzy w letnim okienku transferowym, Arsenal to znaczy. I ci piłkarze, których oni mają, no to naprawdę to nie są piłkarze słabi. To nie są piłkarze słabi, Arsenal powinien być zdecydowanie wyżej niż obecnie to się znajduje. No nie mogą jakby wrócić do wygrywania. Podopieczni tym razem już Freddiego Ljungberga, starej legendy Arsenalu. Myślę, że tutaj po prostu jest potrzebny Max Allegri. Ktoś taki jak Max Allegri, Carlo Ancelotti, silna po prostu osobowość, która by zmotywowała tych piłkarzy do lepszej gry, też ich lepiej ustawiła. Takim pierwszym wyborem mi się wydaje byłby Max Allegri, zresztą on ostatnio wspominał, że tam pobiera lekcje angielskiego, więc być może zobaczymy go na tym stanowisku. <clears throat> Tutaj co jeszcze? Manchester United, Aston Villa, no problem Manchester United kolejny, czyli ta drużyna nie potrafi unormować swojej formy, tak żeby notować te zwycięstwa ze słabymi drużynami. Jak przychodzi do co do czego i powiedzmy jest walczy ta drużyna z jakąś drużyną z top 6, z tymi większymi drużynami, no to potrafi się zmotywować na spotkanie, ale to na te słabsze spotkania no widać, że czegoś tu brakuje. Często na przykład ta drużyna zaczyna grać po straceniu bramki, co mnie dziwi. Wynik spotkania otworzył Grealish, potem bramka samobójcza Heatona, aczkolwiek ja bym raczej przypisał Marcusowi Rashfordowi to trafienie, no ale tutaj Premier League przypisało Heatonowi. Potem Lindelof na 2-1 i ostatecznie wynik spotkania ustanowił Tyrone Mings, strzelając gola. Przede wszystkim transfery. Transfery w zimowym okienku transferowym. Jeden to jest w ogóle konieczność, a myślę, że tak dwa byłyby już naprawdę, naprawdę okej. No Ole Gunnar Solskjaer, jak chce utrzymać swoją posadę, no musi trochę nacisnąć na zarząd, że potrzebuje wzmocnień, ponieważ no ta drużyna naprawdę nawet na papierze no nie wygląda dobrze. Paul Pogba kontuzjowany cały czas, zresztą nie wiadomo, czy to jest kontuzja, czy po prostu Pogbie nie chce się grać i szuka tego letniego właśnie transferu do Realu Madryt, czy nawet zimowego. No w zimę raczej go nie sprzedadzą, ale no jest to powód do zmartwienia na pewno dla kibiców Manchesteru, czyli w tym mnie. I też jeżeli chodzi o defensywę, tak samo, no nie wygląda to za dobrze. Harry Maguire został sprowadzony do zespołu, no nie prezentuje jeszcze swojej takiej wysokiej formy, po której można go poznać czy w Leicester, czy w reprezentacji Anglii. Aaron Wan-Bissaka, no faktycznie on notuje naprawdę fajnie wygląda, aczkolwiek też mu zdarzają się błędy. No i tak to mniej więcej wygląda. Tutaj jeszcze dwa słowa na temat meczu Tottenham-Bournemouth. No znowu jest ta bolączka. Bolączka zespołu Spurs i ich czystych kont i właśnie gry w defensywie. Dwa gole Aliego, jeden gol Sissoko, dwie asysty Hemmingsona, a potem dwie bramki Harry'ego Wilsona wypożyczonego z Liverpoolu, który naprawdę notuje fajny sezon, z czego jedna bramka z rzutu wolnego. To jest naprawdę dobry chłopak do tych stałych fragmentów gry, bo potrafi uderzyć ze stojącej piłki. No na pewno Tottenham notuje lepsze wyniki, aczkolwiek też jeszcze Jose Mourinho potrzebuje trochę czasu, żeby ten zespół dobrze ustawić, bo no, raczej nas przyzwyczaił do tego Portugalczyk, że jego zespoły słyną z dobrej gry w defensywie, a w przypadku Tottenhamu jeszcze tego nie widać, ale myślę, że po prostu tutaj potrzeba czasu. Potrzeba czasu, dajmy Portugalczykowi przepracować jeszcze trochę w zespole właśnie z polskiego Londynu, no i potem będziemy mogli go sprawiedliwie ocenić. To było wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Ja też z uwagi na to, że jedna kolejka była w środku tygodnia, nie miałem za bardzo czasu wtedy się tym zająć, więc zaraz przechodzę do następnego odcinka, będziemy podsumować kolejną kolejkę, czyli kolejkę 15. Mam nadzieję, że taki format Wam się podobał.
właśnie mniej szczegółowy. No i życzę wszystkim udanego weekendu z Ligą Angielską. Do zobaczenia w następnym odcinku.